Witam. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić gruby, długi bądź krótki, jeśli chcecie, szeroki komin na drutach. Będę go robiła drutami numer 9. Drutami numer 9. Ten akurat będzie z włóczki Nako Sport Wool. Tutaj jest zalecane, druty są 6 lub 7. Ja będę miała ciut grubsze, dlatego żeby nasz komin wyszedł miękki, nie gruby, taki, nie taki sztywny, zwarty, ale taki jakby lejący. Im grubsze druty weźmiemy, tym komin, wzór, komin będzie bardziej luźny, bardziej taki miękki. Tak będzie wyglądał szal bez naciągania. Po naciągnięciu wzór wygląda mniej więcej w ten sposób. O. Mój szal bez naciągania będzie miał 38 cm. Po naciągnięciu około 50 wyjdzie. Więc będziemy robić taki wzór. Bardzo ładny. Szal będzie elastyczny, miękki, będzie się ładnie układał. Dobrze. Do rozpoczęcia naszego szala potrzebna nam będzie nieparzysta liczba oczek. W moim przypadku jest to 49 oczek nawiniętych na drut. W pierwszym rzędzie, już od pierwszego rzędu będziemy zaczynać wzór. Więc tak, pierwsze oczko przerabiamy na prawo. Nie ściągamy, tylko przerabiamy normalnie na prawo. Drugie oczko również będziemy przerabiać na prawo, z tym, że najpierw zrobimy narzut i dopiero przerobimy na prawo. Następnie, i tak już będzie do końca rządka, robimy narzut i łapiemy od razu dwa oczka, ale na lewo.
Znów narzut, dwa oczka, 1, 2 i na lewo. W ten sposób już musimy dojechać do końca rządka, czyli narzut i dwa oczka na lewo. Narzut, dwa oczka na lewo. Narzut, dwa oczka na lewo. Dobrze, ja zrobię ten rządek do końca i spotkamy się pod koniec mojego rzędu. Jestem przy końcówce pierwszego rzędu, zostały mi trzy ostatnie oczka. Robimy jak dotąd narzut. Dwa oczka łączymy razem na lewo i to oczko przerabiamy na prawo. Cały pierwszy rządek. Już powoli tu nam się coś zaczyna robić od pierwszego rządka. Obracamy robótkę. Jak w pierwszym rzędzie przerabialiśmy pierwsze oczko na prawo, tak w następnych rzędach już będziemy ściągać to oczko. I następnie, tak jak w pierwszym rzędzie, robimy narzut i robimy oczko prawe. Tu już zaczynają nam się nitki od narzutów z poprzedniego rzędu. W tym przypadku będziemy również robić, tak jak w pierwszym rzędzie, narzut i łapać za dwie nitki, przerabiając to oczka dwa razem na lewo. No dobrze, więc robimy narzut od spodu i łapiemy nitkę z narzutu z poprzedniego rzędu oraz oczko tak jakby bazowe i przerabiamy na lewo. Dobrze, następne dwa oczka, narzut i przerabiamy na lewo dwa oczka. I tak do końca rzędu robimy narzut, łapiemy nić z poprzedniego rzędu, która była narzucona, oraz oczko, nazwijmy je bazowe, i przerabiamy je na lewo. Następnie narzut i dwa oczka przerabiamy na lewo. Robimy w ten sposób do końca rzędu. Spotkamy się na końcu rzędu.
Dotarliśmy do końca drugiego rzędu. Zostały nam dwa oczka. I te dwa oczka przerobimy razem na prawo i już tu będzie bez narzutu, czyli łapiemy te dwie nici z brzegów. Oho, będzie troszkę ciężko. Dobra, udało się. I łapiemy je na prawo. Wychodzi nam coś takiego. Dobrze. Zaczynamy trzeci rządek, obracamy robótkę. I wszystkie rzędy będą powtarzały się już identycznie. Każdy rząd będziemy robić tak samo, czyli ściągamy pierwsze oczko, następnie robimy narzut. W pierwszym oczku robimy prawe oczko z narzutem, a następnie robimy narzut i przerabiamy dwa oczka na lewo, to oczko, tą nić z poprzedniego rzędu, która była narzutem, oraz oczko bazowe. I przerabiamy na lewo. I w ten sposób będziemy robić już wszystkie rzędy na taką długość, którą pożądamy. Czyli narzut i na lewo dwa oczka. Narzut i dwa oczka razem. No dobrze. Nie będę już powtarzać w kółko rzędów tak samo. Pamiętajmy, żeby robić narzuty, łączyć dwa oczka razem na lewo. Na końcu łączymy dwa oczka na prawo. Jestem przy końcówce trzeciego rzędu. Chciałam jeszcze Wam przypomnieć, że tu już nie robimy narzutu. Przerabiamy dwa oczka na prawo Proszę zauważyć, że wzór już jest dobrze widoczny. Robi nam się ażur, ale jak robótka jest zwarta, ładnie to wszystko wygląda. Będzie naprawdę efektowny. No dobrze, więc robimy rząd czwarty. Rzędy, jak mówiłam, już będą się teraz powtarzały. Będziemy robić je tak długo, aż jego długość będzie nas zadawalać. Więc pierwsze oczko ściągamy, robimy narzut, oczko prawe, robimy narzut i łączymy dwa oczka na lewo, oczko z narzutu z poprzedniego rzędu i oczko bazowe. I następnie narzut, dwa oczka razem na lewo. W ten sposób robimy już do końca. Nie będę robić z Wami już kolejnych rzędów. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Każdy zrobi tak długi komin, szal, bo to może być również szal. Ja będę szyła go na końcu, dlatego to będzie komin. Jaki uważa. Mój ma mieć 150 cm, aby można go było wywinąć no chociaż raz na szyi. No dobrze. To widzimy się już, jak każdy zrobi taką długość, jaka mu odpowiada. Zobaczymy wtedy, jak zakończyć szal elastycznym szyciem, też drutami. Oraz zobaczymy szycie szala. W takim razie życzę powodzenia i zobaczymy się za chwilę już z naszymi kominami lub szalami. Teraz będziemy kończyć nasz szal. Zrobiłam multum, multum rzędów, wyszło mi 150 cm długości. Zakończymy szal, ja to nazywam szyciem luźnym. Będziemy zszywać oczka. Tak, pierwsze oczko ściągamy, robimy narzut, oczko prawe i teraz te dwa oczka, które mieliśmy, przekładamy przez to jedno oczko prawe. I teraz tak, robimy narzut, oczko prawe I dwa oczka przeciągamy nad oczkiem prawym. I znowu narzut, oczko prawe. I te dwa oczka przeciągamy nad oczkiem prawym. Narzut. Tutaj musimy tak pobrać tą nitkę. Ja tu będę brała z tyłu. Tu jak weźmiemy, taka duża dziura nam się zrobi. Weźmiemy, zrobimy oczko tak zwane przekręcone, to wtedy taka wielka dziura nam się nie będzie robiła. Prawe oczko, dwa oczka przerzucamy. I znowu narzut, prawe i te dwa oczka przeciągamy. Narzut, przekręcone prawe. Ojej. Ojej, nie wychodzi mi. I dwa oczka przerzucamy. W ten sposób zakończamy robótkę takim luźnym szyciem. Nie będzie nam się nic ściągać. Będzie to ładnie wyglądało. No więc dobrze, skończmy to zakończenie rzędu. Aha, i na mój szal ja zużyłam niecałe 3 motki tej włóczki Nako Sport Wool. Zostało mi tyle. Akurat będzie na szycie i zakończenie. Tak jak mówiłam wcześniej, miałam taką włóczkę Nako Sport Wool. 100 gram, 120 metrów. Zużyłam 3 motki. Oj. <laughs> Dobrze, więc skończmy zakończenie rzędu i spotkamy się na szyciu już igłą dziewiarską na łączeniu dwóch stron. Ok, jesteśmy już na zakończeniu. Zrobiłam ostatni rządek zakończeniowy. Zakończenie wygląda mniej więcej w ten sposób. Wzór piękny, ażurowy, lejący się, nie jest sztywny. Będzie mięciutki, fajniutki. Dobrze, ostatnie oczko przerobiłam tak jak resztę. Została nam pętelka. Przeciągamy włóczkę przez tą pętelkę i zaciskamy. Zostawiamy włóczki na szycie około 3, 4, no maksymalnie 5 długości naszego szala, żeby być pewnym, że nam nie zabraknie włóczki do szycia. Dobra.
Dobrze, więc łączymy ze sobą dwa brzegi. Wybieramy na szycie tą stronę, którą uważamy, że jest stroną lewą. Czyli na przykład jak ja tutaj mam supełek od łączenia. Więc ten supełek dobrze by było, żeby był na stronie tak jakby lewej, więc szyjemy, żeby supełki były w tej chwili akurat na wierzchu, więc to będzie nasza strona lewa. I wszywamy. Wtedy szycie po odwróceniu, ojejku, gdzie ta włóczka zostanie. Dobra, odnalazłam się. Więc szycie zostanie po odwróceniu właśnie w środku, na stronie lewej. Tutaj mam również tą nitkę początkową. Ją będę od razu wrabiać podczas szycia. Dobra. Szycie jest najprostsze na świecie, czyli na tak zwaną okrętkę. Będziemy zszywać ze sobą każde oczko po kolei. Oczek powinno być tyle samo, więc nic nam się tutaj nie powinno pościągać czy rozciągnąć. Dobra. Tą nitkę, jak mówiłam, będę wszywać od razu jedno oczko i po drugiej stronie to samo oczko równorzędne i ściągamy. I następne oczko. Nie wiem, czy to widać. I następne oczko razem z drugim oczkiem. No chodź tu. Dobra. I ściągamy. I dalej jedno oczko razem ze sąsiadującym oczkiem. Tą nitkę od razu wrabiamy i ściągamy. I w ten sposób będziemy szyć do końca. Na końcu musimy zaciągnąć oczko, zrobić supełek. No i jakimś sprytnym sposobem schować nitkę, tak żeby nam potem nie wystawała. Wzór jest ażurowy, luźny, więc mogą być delikatne problemy z tym. Można końcową nitkę delikatnie podszyć zwykłą igłą i nicią w podobnym kolorze, żeby... Ale mi się tu plącze, żeby nie było widać.
różnicy kolorów. Albo jak ja to robię najczęściej, właśnie podklejam klejem do tkanin. Klej ten po wyschnięciu robi się praktycznie bezbarwny, a że to jest lewa strona, to nic nie szkodzi, nawet jeśli tam troszkę zostanie. Klej ten można prać, robi się po wyschnięciu elastyczny, więc też jeżeli nie chcecie podszywać, możecie tak jak ja skleić. No więc dobrze, kończymy w ten sposób nasz szal. Zszywamy każde oczko ze sobą. Z drugiej strony szycie będzie wyglądało w ten sposób. Tutaj, w tym miejscu. Praktycznie niewidoczne będzie. I dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że udały się Wasze szale, że jesteście zadowoleni z efektów końcowych. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał. No i co? Dziękuję i pozdrawiam.